W październiku ja zawsze sadzę jesienny czosnek albo w listopadzie, w zależności od tego, jaka jest pogoda. Bo jeżeli na przykład jest długo bardzo ciepło, tak jak teraz, to opóźniam sadzenie. Ale z kolei jeżeli wcześniej już robią się przymrozki, nadchodzi mróz, więc sadzę troszeczkę wcześniej, tak żeby zdążyć, zanim ziemia zamarznie. Ja od prawie dwudziestu lat sadzę ten sam czosnek. Nie wiem, jak nazywa się ta odmiana. Niestety nie potrafię Państwu powiedzieć, jak to robię. Gdy w czerwcu zbieram główki czosnku i suszę, to teraz do sadzenia wybieram największe główki, jakie mam. Oddzielam ząbki i sadzę do tutaj tych przygotowanych rabat wzniesionych. Dlaczego zawsze sadzę jesienią? Dlatego, że u mnie udaje się uprawa czosnku tylko właśnie ta sadzona jesienią i zbiór w czerwcu. Dlaczego? Dlatego, że czosnek potrzebuje, żeby mógł rosnąć, żeby dobrze urosnąć, potrzebuje więcej wilgoci. U nas niestety jest taki klimat, że gdy przychodzi wiosna, przychodzi lato, to są tutaj bardzo długotrwałe susze, a czosnek tego nie lubi. Wówczas te główki rosną malutkie i bardzo niefajne, gdy się je wysuszy, to praktycznie nie ma nic. Dlatego przeszłam na jesienne sadzenie czosnku, bo nawet jeśli zimą nie ma śniegu, to jest to pora bardziej deszczowa, a czosnek właśnie to lubi i rośnie wówczas znakomicie. Dlatego sadzę właśnie jesienią. Zanim jednak posadzę czosnek, przygotuję sobie tutaj popiół drzewny. Popiół drzewny mam z wędzarni. Nie mamy z kominka, ponieważ już wiosną wszystko wykorzystałam, a nowy sezon jeszcze się nie rozpoczął, a my nie mamy w zwyczaju palić w kominku, gdy jest lato, upał. Wówczas przynajmniej nam nie sprawia to przyjemności. Przyjemność jest wtedy, gdy na dworze jest śnieg i mróz, a w kominku strzelają iskry, płonie ogień i wówczas jest to przyjemne, daje wtedy ciepło, a gdy jest upał, to naprawdę wystarczy już to, co jest na dworze i nie ma potrzeby, żeby jeszcze ogrzewać dom latem. Ale tutaj każdy ma prawo wyboru, dlatego popiół jest z wędzarni. Nie ma go zbyt dużo, ale myślę, że na te potrzeby tutaj do sadzenia wystarczy. Mogłabym nie przesiewać, ale będzie mi po prostu łatwiej sadzić, gdy będzie ten popiół przesiany. Co z tymi grubszymi częściami? Grubsze części mogą trafić na kompostownik albo po prostu na rabaty. Też można wyrzucić. Nie wygląda to, proszę Państwa, może za ładnie. Tak samo jak nie za ładnie wyglądają obierki z warzyw, z warzyw rozsypane wokół roślin. Ale to jest bardzo dobry sposób też użyźniania ziemi, czyli produkowania kompostu od razu na rabatek. Zawsze można to przysłonić jakąś ściółką czy, czy, czy liściem, czy czymkolwiek naturalnym, tak żeby nie było widać. No to może ja tutaj od razu pod krzaczki. Trochę się z tego kurzy, no ale jak to popiół. To, że się rozsypie na trawnik, to też nie, nie przeszkadza absolutnie. Wystarczy troszeczkę deszczu i też trawnik będzie miał naturalny nawóz. Ja mam takie bardzo fajne, bardzo dobre sito, przez które przesiewa się bardzo szybko. Kiedyś posługiwałam się sitem kuchennym, ale zajmowało mi to naprawdę bardzo dużo czasu. O, i zostają takie grubsze kawałki niespalone, więc one spokojnie mogą powędrować, tym razem na kompostownik. Jestem już prawie z powrotem, powoli, żebym nie wpadła na rabatę warzywną. I tutaj jeszcze ostatnie. A tym zajmę się później. A teraz mam tutaj przesiany popiół. I jak teraz będę sadziła? No, trzeba tutaj poobrywać te części, oddzielić ząbki. Położę sobie tutaj, bo absolutnie nie przeszkadza. Na jaką głębokość sadzę czosnek? Ja nie sadzę wcale głęboko, proszę Państwa. Przyjmuję zasadę, że na trzykrotną głębokość cebulki. I robię otwory, żeby można było posadzić czosnek, żeby mi się później nie mieszało, nie myliło. Zrobię sobie tutaj po kolei, nasypię później popiół, no i będę sadziła. Otwory zawsze można jeszcze pogłębić. Ziemia jest tutaj bardzo miękka, jest to ziemia kompostowa. Ja Państwu pokazywałam, jak buduję tutaj te rabaty wzniesione z liści, z drobnych gałęzi, a nawet i z grubszych gałęzi.
Dobrze, teraz będę tutaj nasypywała popiół drzewny. Ile tego popiołu? No po trochę, żeby nie za dużo, żeby nie przesadzać. I przede wszystkim jeszcze raz tutaj dla tych Państwa, którzy dopiero zaczęli oglądać, że popiół drzewny nie może być świeży. On powinien przesiedzieć gdzieś na przykład we wiaderku około trzy miesiące, zanim będzie można go używać, ponieważ popiół jest żrący i mógłby zniszczyć nasze czosnki i w ogóle nasiona, ponieważ do nasion, czy na przykład do sadzenia ziemniaków również używam popiołu drzewnego. Widzą Państwo, ile jest tutaj dżownic. Nie wiem, czy to tak za, przez kamerę będzie widać. Ja tutaj widzę, że niemal cały czas wychodzi jakaś dżownica i bardzo dobrze. I właśnie o to chodzi, żeby były. To, że tutaj się niektóre otwory zasypały, nie należy się tym w ogóle przejmować. Zawsze można poprawić, a poza tym czosnek zawsze można wbijać po prostu głębiej. I teraz sadzę czosnki. Do każdego otworu po jednym ząbku czosnku. I też po kolei, żeby się nie pomyliło, bo tak jest po prostu najłatwiej. Czosnki już są tutaj posadzone w swoich gniazdach. Teraz zasypuję.